Uszanowanko, cześć, dzień dobry. Zgodnie z zapowiedzią każdego miesiąca chcę zrobić sprawozdanie finansowe, czyli to, ile zarabiam jako freelancer, a w tym miesiącu mogę powiedzieć, że jest drama, bo moje przychody spadły o dwadzieścia pięć procent. Ale nim do tego przejdę, ile dokładnie było tych pieniędzy, w których miejscach, ile zarobiłem, to też może trochę jest to takie miejsce, żeby opowiedzieć o prywacie. Po drugiej stronie kamery jest Dawid, z którym właśnie sporo całkiem gadaliśmy. Dzisiaj to jest drugi dzień też nagrywek i tak po prostu po ludzku może być po mnie widać, że jestem zmęczony. Ostatnie kilka tygodni, końcówka maja i cały czerwiec był bardzo, bardzo, bardzo intensywny pod względem zawodowym. To jest też trochę taki dla mnie dzienniczek C E O, dzienniczek właściciela firmy, no bo w tym moim życiu zawodowym działo się naprawdę całkiem sporo. No, chodzi mi o to, <laughs> że jak ludzie myślą o byciu freelancerem i o tej otoczce, którą czasami widać z zewnątrz, to wydaje się, że to jest taki w ogóle totalnie bezproblemowy biznes, który no, nie generuje żadnego stresu. Czasem rzucam sobie tego typu żarty, że praca na plaży to jest najgorsze, co mi się w życiu przydarzyło. Bo y, oczywiście sam wrzucam tego typu miniaturki, nie? Że freelance pozwala siedzieć na tajskiej plaży, klikać na laptopie i zarabiać pieniądze. I tak jest. Z drugiej strony piach w klawiaturze, nic nie widać na ekranie, jest to irytujące, frustrujące i męczące. No w tych materiałach, w tym sprawozdaniu miesięcznym chciałem też opowiedzieć trochę właśnie o takim zapleczu tych rzeczy, których bardzo często nie widać. Więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do oglądania tego materiału. Partnerem kanału jest Useme, platforma dla freelancerów do rozliczeń. Viral Media, produkcja i obsługa kanałów YouTube. A jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć. Ja nazywam się Michał Barczak. Nieprzerwanie od dwa tysiące dziewiątego roku prowadzę bloga na temat pracy zdalnej, uczę ludzi pracować przez internet, a od kilku miesięcy, każdego miesiąca robię sprawozdanie finansowe. To znaczy pokazuję wprost, ile zarabiam, z których miejsc zarabiam, jak wyglądają moje zarobki, jak wygląda mój osobisty portfel. Wszystkie te przychody pokazuję w kwotach brutto, ze względu na różnego rodzaju kwestie optymalizacji podatkowej, ale o tym opowiadałem w jednym z poprzednich materiałów, więc serdecznie zapraszam. No i Dawid mi pokazuje, że właśnie włączył się tryb Eminema i że mówię tak bardzo szybko, że trudno mnie zrozumieć. Racz wybaczyć, być może to będzie jeden z tych materiałów, którego nie musisz przyspieszać. Dlaczego miesiąc maj i ko-, i cały czerwiec był takim trudnym miesiącem? Tych powodów było kilka. Po pierwsze, to jest też taki ostatni dobry miesiąc, jeżeli chodzi o usługi freelancerskie szeroko pojęte przed wakacjami. Wiele biznesów na wakacje, na lipiec, sierpień trochę się zamraża, trochę mniej się dzieje, ludzie mniej chętnie korzystają z konsultacji czy wdrożeń. Oczywiście ci najsprytniejsi przygotowują się pod żniwa końcówki roku, czyli od września do grudnia, ale no, mimo wszystko ten tryb pracy jest dosyć spokojny. To w praktyce oznacza, że czerwiec to jest jeszcze ten moment, kiedy faktycznie trzeba cisnąć, kiedy trzeba skończyć wszystkie projekty, przygotować wszystkie adsety, zaplanować wszystkie konsultacje, wdrożenia i po prostu pierwszy raz od kilku miesięcy pracowałem za dużo. Za dużo w moim przypadku oznacza, że przepracowałem około stu osiemdziesięciu godzin w ciągu miesiąca łącznie. I równocześnie jest to też dla mnie bardzo męczące, bo zarobiłem w tym roku najmniej, jeżeli chodzi o przychody z moich usług freelancerskich, więc jestem tak podwójnie z tego powodu zmęczony. Równocześnie, czego też nie widać, i to jest myślę jedna z najważniejszych rzeczy, które chcę Wam w tym materiale przekazać, to taka, że żeby faktycznie mieć dobre wynagrodzenie za godzinę albo po prostu dobre wynagrodzenie miesięczne, trzeba mieć odpowiednie kompetencje, które ktoś chce kupić, za które ktoś jest gotów zapłacić. Ja dzisiaj jestem taką złotą rączką internetu. To znaczy potrafię bardzo wiele różnych rzeczy i moim talentem jest to, że te kropki potrafię ze sobą łączyć. Ale to też oznacza, że trochę nie mogę zostać z tyłu. I na przykład cały maj oraz pierwsze dwa tygodnie czerwca poświęciłem na spektakularnie ciekawy, chyba najlepszy kurs, jaki kiedykolwiek w życiu robiłem. Przerabiałem kurs A I Devs, czyli bardzo skomplikowany kurs o tym, jak tworzyć agentów A I. No i tutaj jest taka ciekawostka, bo ja zasadniczo nie jestem programistą i nigdy nie byłem programistą, chociaż zawsze marzyłem, żeby dobrze nauczyć się programować, to jakoś w moim życiu nigdy ta przestrzeń się nie stworzyła. W trakcie pandemii przy okazji współpracy z Coders Lab robiłem kurs Pythona kilkumiesięczny, więc powiedzmy, że potrafię czytać kod programistyczny i mniej więcej wiem, jak działa Python, jestem coś tam w stanie zrobić w Django, no mniej więcej wiem, o czym jest mowa, ale generalnie nie potrafię sam napisać więcej niż kilku linijek tekstu i rozwiązać jakieś tam bardzo proste rzeczy. No i nie doczytałem, że kupując ten kurs chyba za dwa i pół netto, tam był wymóg, że znasz co najmniej jeden, jeden język programowania, więc skończyłem na pięciotygodniowym, bardzo intensywnym kursie o budowaniu agentów A I, gdzie tam byli niesamowici ludzie, ponad trzy tysiące ludzi na pokładzie. Większość z nich, właściwie wszyscy z nich to programiści i ja, chłopaczek z Borów Tucholskich, który na programowanie nie zna się praktycznie wcale. I wymagało to ode mnie totalnie wyjścia ze swojej bańki, robienia naprawdę rzeczy, które przekraczały moje oczekiwania i to było bardzo, bardzo trudne intelektualnie. Trochę tych rzeczy, których się nauczyłem, czy rzeczy, których, których nauczyłem się dzięki temu, że próbowałem ten kurs w pewnym sensie pokonać, będę opowiadał jeszcze na moim kanale. Kurs fantastyczny, niesamowity. Chłopaki umieścili tam mnóstwo ciekawych easter eggów. To była jedna wielka zabawa, ale intelektualnie bardzo wymagająca i to pochłonęło mnóstwo mojej uwagi. Równocześnie, no właśnie, dwa duże projekty konsultacyjne się zakończyły ze względu na przygotowania pod, pod wakacje, więc konsekwencje tego są takie, że z moich usług, usług freelancerskich w miesiącu czerwcu wystawiłem faktur na kwotę brutto trzydzieści osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem złotych, natomiast jeszcze nie jest to do końca rozliczone, a na moment, kiedy nagrywam te słowa, przychód z mojej działalności blogowej, działalności edukacyjnej wyniósł około czternaście tysięcy złotych trzysta. I jeżeli wszystko poszło prawidłowo, to prawdopodobnie w miesiącu lipcu albo podsumowanie za cały miesiąc lipiec będę w stanie obwieścić albo sukces, albo wielką klęskę urodzaju. Obiecałem, że będę się chwalił też takim backstage'em tego mojego biznesu i co do zasady chcę cały czas żyć i zarabiać ze swojej pracy, rozumianej jako praca dla moich klientów. Tak jak wspomniałem, wdrażam narzędzia oparte na sztucznej inteligencji czy automatyzacje low-codowe, no-codowe dla moich klientów, optymalizujące pracę. I tutaj dajcie znać, czy w ogóle Was to ciekawi, bo może to byłoby dla Was ciekawe, żebym zaprezentował moich klientów, konkretnych ludzi, z którymi pracuję, konkretne rzeczy, które dla nich robię.
Więc jeden z moich klientów jest hotel, hotel pod Warszawą, który ma całkiem sporo zapytań na recepcji i tam wspólnie zaplanowaliśmy wdrożenie dla nich agenta A I, który przygotowuje na podstawie bazy wiedzy odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Te wiadomości są w określonym stylu, przygotowują się w formie draftów, ale wymagało to całkiem sporo pracy. Nie tyle, żeby z tego samego agenta stworzyć, ale żeby te wszystkie mechanizmy spiąć. Więc jeżeli chcielibyście tam poznać trochę więcej szczegółów, to dajcie znać w komentarzu. Ale tak jak wspomniałem, w miesiącu lipcu spodziewam się, że być może moja społeczność przyniesie dużo większy sukces też przychodowy, ponieważ razem zresztą ze wsparciem Dawida, ale też Łukasza, z którym, z którym mam okazję ostatnio pracować w obrębie tutaj mojej działalności blogowej, stworzyliśmy coś, co jest dla mnie no, takim opus magnum tego, co mogę stworzyć, jeżeli chodzi o pracę zdalną. To jest zupełnie bezpłatne dziesięciodniowe wyzwanie. I mówię o tym wprost już w pierwszym materiale zapowiadającym to wyzwanie. To wyzwanie jest zupełnie bezpłatne, jest dziesięciodniowe i przygotowane dla osób, które chcą dopiero dotknąć tematu pracy zdalnej. Mam nadzieję, że uda nam się teraz pokazać mniej więcej, jak to wygląda w środku. Każdego dnia przez dziesięć dni odblokowują się nowe lekcje. Już drugiego dnia uczestnicy tego mojego wyzwania otrzymują dostęp do agenta A I, którego stworzyłem na potrzeby tego kursu, który ma na celu sprawdzić umiejętności, kompetencje, e, znaleźć niszę. Jest też chyba w trzecim albo w czwartym dniu agent taki do testowania rozmowy handlowej z klientem, czyli jak lepiej odpowiadać na zgłoszenia potencjalnych klientów, czy jak szukać klientów na giełdach zleceń. Ten kurs jest dosyć intensywny i zupełnie bezpłatny, ale oczywiście na sam koniec zaproponowałem, aby ludzie chcieli z nami zostać w społeczności dalej i aby skorzystali z kolejnych kursów, które są przygotowane na mojej strefie, ale już w formie takiego Netflixa dla wiedzy. Tam jest między innymi dziesięciotygodniowy kurs Tarcza, w której uczę krok po kroku, jak taki mały model biznesowy oparty na usługach sobie stworzyć. Są też kursy zawodowe, takie jak kurs jak zostać wirtualną asystentką, jak pracować jako specjalista od automatyzacji, czy właśnie jak zostać social media managerem. To tylko jeden z przykładów kursów, które tam się znajdują. No więc oczywiście wszystkim tym ludziom po tym bezpłatnym dziesięciodniowym wyzwaniu, jeżeli ktoś chce uczyć się dalej, chce się rozwijać, to tych ludzi po prostu zaprosiłem do tego, żeby ze mną stali na abonamentach. No i ilość osób, które weszły w to wyzwanie, no zbliżamy się powoli do około tysiąca osób, więc jest to no bardzo ekscytujące. No i nie wiemy, jaki jest współczynnik konwersji, czyli jaki procent tych osób pozostawi nam pieniądze, jaki procent osób pozostanie z nami w tej społeczności. Moje założenia biznesowe są takie, że to będzie między dwa a pięć procent osób, no bo uważam, że to wyzwanie jest przygotowane w taki sposób, żeby ktoś po prostu mógł dotknąć tego tematu, zobaczyć, jak to działa, w ogóle z czym to się je, czy ta praca zdalna jest dla niego, a jeśli tak i chce się rozwijać dalej, no to wtedy przygotowałem kolejne kursy już płatne. dziewięćdziesiąt osiem procent mojej wiedzy, którą przygotowuję, może teraz dziewięćdziesiąt pięć procent. Rzeczy, które tworzę do internetu, są za darmo. Napisałem ponad trzysta artykułów, kilkaset godzin podcastów. Teraz robię te filmy, ich produkcja też całkiem sporo kosztuje, kiedyś o tym trochę opowiem. Ale to wszystko powstało właśnie po to, żeby dzielić się z ludźmi wiedzą trochę misyjnie. Ale oczywiście platforma, na której są moje kursy, kosztuje mnie w tym momencie około trzysta dziewięćdziesiąt dolarów miesięcznie.
Są też te kwestie ludzi, no bo jeżeli tam jest kilkaset ludzi w tym momencie, no to oni zadają pytania, mają jakieś tam drobne problemy techniczne, które trzeba rozwiązywać. No trzeba tam oczywiście optymalizować treści, trzeba je napisać, trzeba je nagrać, więc tej pracy wokół tego tematu jest bardzo dużo. Ja nie zakładam, że będę z tej formy jakoś bardzo dużo zarabiał, no ale jesteśmy ciekawi, no bo od momentu, kiedy ludzie dołączą do wyzwania, do momentu, kiedy zostaną poproszeni o decyzję, czy chcą z nami stać dłużej i zapłacić, mija mniej więcej piętnaście dni. No więc w tym momencie tak naprawdę jeszcze nie wiemy. Pierwsze dni, e, ostatnie dni czerwca i pierwsze dni lipca to będzie ten moment, kiedy już będziemy wiedzieli, jaki ten procent będzie, więc w kolejnym sprawozdaniu finansowym się z Wami o tym podzielę. No więc wrzuciłem kilka propozycji, wrzuciłem kilka pytań. Czy chcecie poznać moich klientów, tego co dla nich robię, tak technicznie, bardzo konkretnie wykonawczo? Czy chcecie dowiedzieć się trochę więcej o tym, jak w ogóle wygląda działanie takiego bloga, ile kosztuje prowadzenie tego typu społeczności jak moja i tych wszystkich rzeczy wokół tego tematu? Dajcie znać. Finalnie więc miesiąc czerwiec przychodowo jest jednym ze słabszych miesięcy w tym roku, ale kto wie, może wakacje sobie odbijemy. W tle mam też dwa czy trzy większe projekty, o których być może będę Wam opowiadał, bo właśnie na tej strefie zawodowej, klientowskiej dzieje się całkiem sporo ciekawych rzeczy. To tyle w tym sprawozdaniu. Jeżeli masz ochotę, to serdecznie zapraszam Cię do poprzednich moich sprawozdań. Mam nadzieję, że teraz tu gdzieś też uda nam się wyświetlić playlistę pozostałych sprawozdań. W miesiącu maju i kwietniu zrobiliśmy jedno podsumowanie. W poprzednim miesiącu też już jest kolejne przygotowane, więc zapraszam. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał, a ja idę trochę odpocząć. Wszystkiego dobrego. Cześć, na razie, pa.